Dzień dobry, kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Valley Ekspandy. Dzisiaj, słuchajcie, mamy dziesiąty dzień lata, środę. I słuchajcie, dzisiaj urodziny mam Maru, więc będziemy musieli sobie do niej pójść. A widzę, że kolokazja nam wyrosła, co sobie zbierzemy. Uuu, złoty orzech, nice. Słuchajcie, czy ja mam jakąś kolokazję tutaj? Nie mam, ale ja chyba mam. A nie, czekajcie, ja mam w ekwipunku 18. Dobra, no to sobie to słuchajcie, tutaj posadzimy. I słuchajcie, poczytałam sobie wasze komentarze też, i też mi pisaliście, żebym posadziła tutaj sobie paśniowe róże i robiła miód. I to na pewno zrobię, tylko chyba nie dzisiaj. O, kręgi węża! Tylko chyba nie dzisiaj, bo nie mam ze sobą żadnych rzeczy. A wiecie, nie będę tak chodzić tam i z powrotem, tam i z powrotem. Więc e, myślę, że pojedziemy sobie. Ile ty chcesz? Pięć. E, myślę, że. Czekajcie, czy ja już stąd zabrałam orzecha? Bo wiem, że tutaj było. A, tak, zabrałam. Dobrze. Możemy sobie Muszelki pozbierać. Bo jak już wrócimy, słuchajcie, na farmę, to już chcę tam porobić rzeczy. Eee, też mamy trochę do ogarnięcia rzeczy na wyspie. Eee, co ja mówię, mi się już te lokacje tak mylą, słuchajcie. Na farmie mamy sporo rzeczy do ogarnięcia, więc na pewno sobie tam też znajdziemy coś do, do robienia. Eee, więc tak. A czy tutaj jeszcze coś, wiecie, co chyba? Chyba póki co nic. Też mamy i Mir też mi pisaliście, żebym e, kilofem to uderzała. No tak, no to jest oczywiste. Powiem Wam, że jakoś nigdy mi się czasu nie chciało na to tracić, <grym> ale w sumie racja. Dobra, e, ja sobie tylko zobaczę, ile się nam już udało zebrać tutaj orzechów. 77. No to jeszcze trochę ich mamy do zebrania, słuchajcie. No ale cóż, e, wrócimy sobie tędy, słuchajcie, tutaj, e, bo ja bym chciała tak wykopaliska, zobaczyć, czy cokolwiek tutaj urosło. No, jest parę tutaj. O, czekajcie, jeszcze tutaj mamy rudę złota. Spoko. Tak, mamy tutaj dwa kamycze. Więc sobie to zbierzemy oczywiście. No i słuchajcie, oddamy sobie te kręgi węża tutaj może, co? O, proszę bardzo. Dobra, i chyba, wiecie co? Chyba możemy... Yy, chyba możemy ruszać po prostu na, na farmę, słuchajcie. Tak się zastanawiam, czy tutaj mam coś do zostawienia, ale chyba nie. Chyba będziemy mogli normalnie wrócić. Dobra, to wracamy. Ja słuchajcie, sobie to pomijam. Okej. Okay. I tak, dzisiaj będziemy musieli iść właśnie do Maru, ale to na spokojnie. Też chyba możemy kupić już więcej świnek, więc może teraz po drodze zajdę, słuchajcie, do, um, do Marni i zobaczymy. Tak mi się wydaje, że mam jeszcze właśnie sporo miejsca. O, zobaczcie, płyną na wyspę. Płyną na wyspę, spoko. Eee, dobra, dobra, dobra. Szorujemy do marni. I słuchajcie, przepraszam Was za mój głos jeszcze, bo tak trochę no, mówię przez nos, ale nie przeskoczę tego niestety. Lekkie przeziębienie dalej mnie trzeba. Tak, Mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze parę miejsc. A w ogóle chciałabym przenieść te świnki z, z tej stodoły. Tylko teraz to. Kurczę, dobra. Czekajcie, kupiłam dwie świnie, na razie starczy. I przeniesiemy to zaraz w, w domu. Tak, czekajcie. To sobie tutaj oczywiście zostawimy. Proszę bardzo. E, dobra, to czekajcie. Ogarnijmy te zwierzaki póki co, bo ja widzę, że tutaj jest ich dość sporo. Też musimy wejść nakarmić te świnki. Dobra, czekajcie. Aha, nie mam miejsca we kwipunku. Aha, tylko że ja teraz nie wiem, która świnia gdzie należy. Hmm. No dobra, wiecie co? To będziemy musieli tutaj przyjść wieczorem po prostu jeszcze raz, w takim razie. Czekajcie, jeszcze sobie tutaj walniemy to. A, to już chyba oddaliśmy ten artefakt, co? Gdzie on jest? Tak, to już oddaliśmy, dobra, jeszcze mamy truflę jedną. Okej. Okay. No kolejna trufla, dobra, to już zrobię później. Możemy ulepszyć też kurnik, słuchajcie, nie ma miejsca w ekwipunku, dobrze. Więc, może się słuchajcie, wybierzemy zaraz do y, robin. Nie wiem, słuchajcie, muszę, muszę zobaczyć, jak tam stoimy z kasą i z materiałami. Ale i tak będziemy szli do Maru, więc w sumie będziemy mieć po drodze. O, trochę żywicy się nam zrobiło. O, i tutaj nam już wyrosły drzewa. Super, dobra. Yy, to będziemy mogli tutaj postawić, słuchajcie, ścieżkę. Tylko teraz, jakby to tutaj. Jakby to tutaj, słuchajcie, zrobić? Czekajcie, muszę sobie pościągać te tapery. Tylko, wiecie co, ja muszę posegregować to najpierw, bo tutaj nie ma, słuchajcie, miejsca na nic. Kompletnie. Jutro jest luau. No dobrze. Skoro jutro jest luau. Skoro jutro jest luau, to trzeba będzie coś wymyślić, słuchajcie, do wzięcia. Myślę, że może serek jakiś, albo coś. Czekajcie, bo chcę tutaj śmieci wrzucić do tej skrzynki. Aha, tu mam tylko to ze śmieci, no dobra. Tą kolokazję może sobie do lodówki schowam. Już jest 14, słuchajcie, a ja nic jeszcze w tym odcinku nie zrobiłam, to jest dramat. To jest serio, dramat, no ale dobrze. Powiedzmy, że w miarę jakoś. Dobra, zbierzmy sobie baterię, też muszę ten chmiel podlać i zaraz się zajmiemy drzewami. U, czyżby kapusta wyrosła? Nice. O, to jeszcze pójdziemy kupić kolejną kapustę, słuchajcie. Dobra, to zaraz idę. E, to pójdę teraz, a chmiel później podleję to tutaj będzie 32, tak? Chyba tak. Dobra. To tak złotą sobie sprzedamy oczywiście. To na razie zostawię i teraz ja bym potrzebowała materiały, tylko ja nie pamiętam ile, słuchajcie. Czy my w ogóle mamy kamienia na tyle? My mamy 16 kamienia, słuchajcie, to my gówno za przeproszeniem zrobimy. No to nie ma szans, że ja cokolwiek ulepszę, słuchajcie. No niestety. No to jeszcze... No niestety, no. Nie zrobię teraz tego. Trudno. No cóż, dobra. Mm, to możemy w sumie sprzedać. Aha, baterie. No kurde, Aga, weź ty się. Ja muszę do sklepu iść. Proszę bardzo, baterie. No, na geotki to już dzisiaj nie zdążę raczej. E, ale dobra, idziemy do sklepu. Czekajcie, wezmę sobie konia Aha, no, i też by coś dla maru wypadało wziąć. Teraz, gdzie ja mam tą skrzynkę z owocami? Ja ją mam gdzieś tam, nie? Ale czekajcie, tu są prezenty. A, tu mam kamień. Ej, zobaczcie. No to ja tutaj mam kamień. No to bierzemy to i to. E, tu mam prezenty. To truskaweczka dla maru. Dobra, 32 na szybko. A teraz pytanie, czy zdążę dorobić, bo już jest to 15:40. Może być problem, ale postaramy się. I zaraz marni poszukam. Nie marni tylko maru, zaraz, zaraz jej poszukamy. Okej, okay, zdążyliśmy, więc tak. Ulepsz budynek rolny. Dobra, no to budujemy i słuchajcie, dajemy tutaj proszę bardzo. Okej, okay, czy coś jeszcze tutaj ze sklepu bym chciała? Chyba nie. O, ma kolejny przepis, to przepis bierzemy jak zawsze. Eee, czekajcie, gdzie jest Maru? Maru jest tutaj, dobra. O, proszę cię bardzo, mamy truskaweczkę dla Ciebie. A no i też chciałabym, słuchajcie, tak, wiecie co, wejdziemy sobie do kopalni na chwilę, bo my musimy pozabijać trupy bo my zbieramy te kawałki e, czekajcie to może na 75 zejdziemy tylko że nie mam bomb znowu więc e... no lipa czekajcie zejdźmy może na 70 o i zróbmy to w ten sposób właśnie i tutaj i tutaj proszę bardzo mamy trochę kościotrupów Bo my zbieramy te kawałki kości. Ja sobie zaraz zobaczę, ile już ich mamy zebranych. Słuchajcie. Dobra, żelazo nie potrzebuje, póki co. Więc po prostu zbierzemy to, co mamy. Co ja sobie te duże kamienie rozwalę. Bo to jest spora dawka kamienia a mi się to przyda. Czy tutaj mamy jakieś kościotrupy? Oczywiście, że mamy. Dobra. No, i teraz słuchajcie, gdzie jest drabinka, O. Idealnie. O, zobaczcie. I wtedy na 75 nie było potwaków, a teraz nagle się zrespiły. Spoko. Spoko. Dobra, jest godzina 19, więc ja tak może do 20 i sobie zejdziemy. I sobie wrócimy. Nie wiem, co ja zrobiłam. Nie miałam zejść, aga. Ja nie wiem, co ja robię, słuchajcie. Dobra, czy tutaj jeszcze jakieś potworki? Nie, ale mamy trochę żelaza i trochę kamieni, więc sobie to zabierzemy, słuchajcie. Tutaj pusto. O, kawa mi się skończyła. Proszę bardzo. Dobra, no to to jest ostatni poziom i schodzimy, słuchajcie. Dobra, jeszcze tylko zerknę, czy tutaj są kościotrupy. Okej. Okay. I możemy wychodzić, słuchajcie. Zaraz sobie zerknę, jeszcze ile mamy. Tak, czekajcie. Tutaj, fragmenty przez... O, 69 mamy, dobra, no to jeszcze 31 i mamy na to 5 dni, więc jest spoko. E, coś tutaj jeszcze, goldbars to mieć, wodne badania, aha, tą rozdymkę musimy złowić. No, słuchajcie, którego z dnia musimy iść też połowić, może w następnym odcinku, zobaczę jeszcze. Jeszcze nie wiem, ale dobra, musimy wrócić na farmę i ogarnąć te drzewa i posadzić kapustę. Także zaraz się tym zajmiemy. Też na pewno ścieżkę będę chciała zrobić, tak jak mówiliście, żeby przetestować, jak to działa. Mam nadzieję, że działa to fajnie. Także tak, zaraz też zwierzaki będę musiała ogarnąć. Dobra. Jak by to zrobić? Dobra, czekajcie, posadzę tą kapustę póki co. Ok, kapusta gotowa, i teraz tak. Y Ile mamy drewna? 99, to powinno starczyć, ale dobra, ja sobie zabiorę te tapery stąd, póki co i zrobimy sobie tutaj później fajne przejście, e, więc tak, to, to, tu, tu, tu. Sporo mamy tych taperów, słuchajcie. Dobra, tu jeszcze mamy i tutaj, i to chyba wszystko, nie? Czy tu jeszcze jest coś? Tu jeszcze jest jeden. Ale w sumie on mógł tutaj zostać, bo będę chciała tutaj jeszcze jednego dęba posadzić. E, ale na pewno też. Dobra, no to wróćmy. Na pewno też będę chciała, słuchajcie, y, zrobić. Co takiego? Na pewno będę chciała na pustyni więcej ogarnąć tego, nie? Też. O, zobaczcie, akurat idealnie. Dobra. No to jeszcze zróbmy sobie. Wiecie, co ja zrobię sobie drewnianą ścieżkę chyba? Drewniana ścieżka. Nie wiem, ile jej zrobić, ale powiedzmy, że tyle póki co. I co, ja ją mam zrobić naokoło? Czy ja ją mogę zrobić na przykład tylko z przodu? Jak to będzie działać? Słuchajcie. Na przykład jakbym mnie tutaj połączyła ze sobą nie. Zróbmy taką podwójną. I teraz co? Tutaj do końca. No i teraz na przykład... Aha, czekajcie, muszę dorobić trochę. Na pewno skrzynkę zrobimy. I na pewno tu o, proszę bardzo. Dobra, zrobię sobie do końca, żeby to jakoś wyglądało. Um, coś takiego. Dobra, zróbmy to jeszcze w ten sposób, nie? I teraz co? I teraz jakbym tą skrzynkę dała... Gdzie ją mam dać tu na końcu? To się będą tapery zbierać. Do... W sensie te to się będą tutaj zbierać te rzeczy. Dajcie mi znać, czy ja to dobrze zrobiłam, czy, czy jednak źle. Mam nadzieję, że dobrze, ale yy, no, zobaczymy, nie? Zobaczymy. O, tu jeszcze jest taper. Aha, to tutaj muszę jeszcze ścieżkę zrobić. Tylko, że ja już nie mam chyba. Eee, raz, dwa. No tak, ja już nie mam. Słuchajcie tego, czekajcie. Zrobię do końca i zobaczymy, a najwyżej w kolejnym dniu się ogarnie. Raz. A, powinno być akurat, zobaczcie. Eee, cyk i cyk. Ok, to zobaczymy, czy to się będzie zbierać. Jest pierwsza 20, więc nie zetnę już tej reszty drzew. Eee, ale to trudno. Pójdziemy sobie tylko posegregować tutaj. A, nie podlałam chmielu. To, nie wiem, czy to już nie będzie za późno. Kurde. To chyba nawet nie zdążymy do łóżka, słuchajcie że dobrze by było chociaż do domu wejść, nie? czekajcie akurat jeszcze kawa mi się kończy no idealnie po prostu no i nie weszłam do domu, nie zdążyłam no trudno trudno się mówi, ogarniemy to w kolejnym odcinku, dajcie mi słuchajcie znać z tymi drzewami bo jak będzie źle to ja to na dniach spróbuję ogarnąć e, jakoś inaczej także co moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka mam nadzieję, że się podobało jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło. A my się widzimy już jutro w kolejnym odcinku. Tule was cieplutko i pa pa!